Drodzy moi, witam wszystkich, witam tu obecnych i tych, którzy mogą nas oglądać. Magdalena powiedziała, że swoją karierę zaczynała u mnie. Jest to ostateczny dowód na to, że zawsze miałem dobrą rękę do kadr. Moi drodzy, chciałem dzisiaj skupić waszą uwagę na wielkich zadaniach, które są przed Polską, przed Sojuszem Lewicy Demokratycznej, które powinny również mocno zabrzmieć w tej dyskusji, która toczy się dzisiaj w trakcie kampanii wyborczej. Zacznę od wątku historycznego. Otóż miałem honor przez 10 lat być prezydentem Rzeczpospolitej. Byłem współtwórcą Socjaldemokracji Rzeczpospolitej Polskiej na początku lat 90. Dla młodszych z was, dla młodszych wyborców to już jest nie historia, wręcz prehistoria, ale dla nas to są ciągle odczucia niezwykle świeże. Pamiętamy to prawie tak, jakby było wczoraj. Współtworzyliśmy również, tworzyliśmy Sojusz Lewicy Demokratycznej, koalicję wielu podmiotów politycznych, która wystartowała po raz pierwszy w roku 91 w wyborach, po tym, żeby odnosić zwycięstwa w latach 93, 97, bardzo poprawiła swój wynik wyborczy i odnosząc największe, bezprecedensowe w historii polskiej współczesnej demokratycznej lewicy zwycięstwo w wyborach 2001 roku. Tworzyliśmy to z ludźmi, których oddanie, których energia, których wiedza i których talent jest dla mnie ciągle jak najbardziej żywym wspomnieniem i cieszę się, że są dzisiaj wśród nas i że mogę powitać i mogę również powiedzieć, jak wiele i polska lewica, ale przede wszystkim państwo polskie, polskie społeczeństwo zawdzięczają tym, którym miałem honor współpracować, a którzy kierowali polskimi rządami w okresie ostatnich 20 lat. Jest z nami Leszek Miller, premier rządu lewicowego, który negocjował ostateczne warunki wejścia Polski do Unii Europejskiej i który wprowadził nas do Unii Europejskiej, z czego możemy zbierać owoce i cieszyć się do dzisiaj. Leszku, witam cię i pozdrawiam. Chcę powiedzieć, że w najlepszej pamięci zachowuję premierów rządów lewicowych Józefa Oleksego, Włodzimierza Cimoszewicza, Marka Belkę. Wszyscy oni włożyli swój niebagatelny i zapisany już w historii wkład w to, z czego możemy być dziś dumni i co stanowi o sile naszego narodu i państwa.
A sprawy były zupełnie zasadnicze, bowiem kiedy wchodziliśmy na drogę w roku 90., 91, było bardzo wiele nieznanego, było ogromnie dużo niewiadomych i była konieczna wola polityczna, aby stawiać sobie ogromne cele i żeby te cele osiągać. I polska lewica potrafiła cele formułować właściwie i potrafiła wykazywać się determinacją, żeby je osiągać. Przypomnę, bo nie jest to moment na długą historyczną lekcję, ale warto, warto wspomnieć o tym, co czyniła polska lewica w przełomie 89-90 na polskiej drodze do demokracji, do wolności, do zmiany systemu ekonomicznego. To przecież pokojowa transformacja, która była tak widoczna przy okrągłym stole, a która stała się później inspiracją, zachętą dla wielu innych narodów. Pamiętajmy, że z doświadczeń polskiego okrągłego stołu korzystali i wschodni Niemcy, korzystali i Węgrzy, i Czechosłowacy w ówczesnej Czechosłowacji, a także daleko za granicą południowa Afryka czy inne kraje, które chciały drogą transformacyjną, ewolucyjną, nie raniąc ludzi, nie niszcząc dorobku, nie zwiększając liczby ofiar i nie roniąc ani jednej kropli krwi, osiągać swoje cele, dokonywać przemian. Polska lewica dobrze przysłużyła się tej pokojowej transformacji lat 90. i warto o tym i trzeba o tym pamiętać, szczególnie w środowisku współczesnej polskiej socjaldemokracji. Polska lewica wzięła sobie również na swoje barki ważny obowiązek tworzenia podstaw państwa prawa. To myśmy w 1993 roku zaproponowali stworzenie Komisji Konstytucyjnej i pamiętam jak dzisiaj, ilu było sceptyków, którzy choćby kierowali poprzednimi komisjami konstytucyjnymi w okresie 90-93, którzy mówili: nie, to się nie może udać. Proszę Państwa, to się udało. Miałem wielki zaszczyt kierować pracami Komisji Konstytucyjnej Zgromadzenia Narodowego w latach 93-95. Zastąpił mnie Włodzimierz Cimoszewicz, później kończył pracę Komisji Konstytucyjnej Marek Mazurkiewicz. Wszystko wspaniałe, wielkie postaci polskiej lewicy. Konstytucję w referendum ogólnonarodowym przyjęliśmy w roku 97. Pamiętamy, jaka batalia poprzedzała przyjęcie tej konstytucji. Pamiętamy oskarżenia o targowice, pamiętamy oskarżenia o wyprzedawanie polskich interesów narodowych, pamiętamy najbardziej buńczuczne oskarżenia i bzdury, które były wypowiadane z potężnych ust naszych ówczesnych politycznych oponentów.
Dzisiaj po 14 latach możemy powiedzieć, tak, polska konstytucja jest to konstytucja dobra, jest to konstytucja, która sprawdziła się nawet w tak dramatycznych momentach, jak choćby po smoleńskiej katastrofie. Proszę Państwa, dla uczciwej historii trzeba przypomnieć, to również polskiej lewicy zawdzięczamy, że możemy korzystać z polskiej konstytucji, filaru, fundamentu państwa prawa i polskiej demokracji. Nie jest to dzieło idealne, bo człowiek rzadko potrafi tworzyć dzieła idealne, jeżeli w ogóle potrafi tworzyć. Ale jest to na pewno dokument, jest to ustawa zasadnicza, która niezwykle ustabilizowała nasze życie polityczne, która wzmocniła polską demokrację i z której korzystamy i korzystają wszyscy, co jest największą moją radością, niezależnie od tego, czy rządzi lewica, czy prawica do dzisiaj. Za to również tym, którzy wtedy nad konstytucją pracowali, tym, którzy później poprzez kolejne akty ustawowe, poprzez codzienną pracę w różnych miejscach wzmacniali polskie państwo prawa, polską kulturę prawną, wyrażam podziękowanie i myślę, że wasze oklaski będą dla nich, będą dla nich samym znakiem. I kolejny wielki projekt, który polska lewica współtworzyła i który doprowadziła do szczęśliwego finału, to zapewnienie Polsce bezpieczeństwa. Myśmy kończyli negocjacje z Paktem Północnoatlantyckim i stało się to w roku 99, a rzecz nie była oczywista. Pamiętam dyskusje, które toczyliśmy również w gronie lewicy. Co dla Polski byłoby lepsze, czy pozostawanie w jakiejś strefie neutralności, czy zdecydowanie się na udział w największym polityczno-militarnym sojuszu współczesnego świata. I wiem, że było wtedy wśród nas bardzo wielu wątpiących, nieprzekonanych, a wręcz przeciwnie. I dzisiaj mogę z dumą powiedzieć tak, tamta decyzja lewicy, poprzedzona głęboką, trudną, czasami bardzo dramatyczną dyskusją, miała wielki sens. Polska dzisiaj jest bezpieczna. Polska dzisiaj jest bezpieczna, bowiem jest członkiem Sojuszu Północnoatlantyckiego, jest bezpieczna, bo dysponuje wszystkimi gwarancjami, które wynikają z obecności w tym sojuszu. Polska jest bezpieczna także dzięki temu, że potrafiła budować wtedy i powinna budować dalej jak najlepsze relacje ze wszystkimi swoimi sąsiadami. Jestem absolutnie przekonany, że gdybyśmy wtedy decydowali się pozostać w sferze neutralności, to ta neutralność bardzo szybko przeistoczyłaby się w rodzaj nowej strefy buforowej, w której nie moglibyśmy być pewni swojej przyszłości. Tamta decyzja, choć oczywiście wymagająca wysiłku, wymagająca nakładu i także wymagająca ofiar, ona była jedną z najważniejszych i wartych podkreślenia i wartych decyzji polskiej lewicy tamtego okresu.
Wiem, drodzy Państwo, że także wśród naszych wyborców i wśród nas samych są ci, którzy do dzisiaj zastanawiają się, czy cena, którą płacimy za bezpieczeństwo, obecność Polski w różnego rodzaju działaniach militarnych służących czy to walce z terroryzmem, czy umacnianiu pokoju w różnych miejscach na świecie, czasami bardzo odległych, ma sens, czy warta jest tej ceny, którą płacimy. Moja odpowiedź jako doświadczonego polityka, jako człowieka, który wypełniał przez dwie kadencje, teraz nieskromnie powiem, ciągle jako jedyny na tym stanowisku w Polsce, ale także polityka, który jeździ po świecie, który widzi to, co dzieje się w różnych regionach, jest przekonanie, tak, tą cenę trzeba płacić, jeżeli my chcemy tu być bezpieczni, jeżeli chcemy zapewnić również pokój w innych miejscach na świecie. Nie ma polityka nasza chata z kraju jest polityką szkodliwą, jest polityką, która prowadzi właśnie do tego, czego się boimy najbardziej, egoizmów narodowych i prowadzi do tego, że staramy się nie widzieć tego, co wcześniej czy później i tak do nas przyjdzie. Dlatego uważam, że te decyzje, które podjęły rządy lewicowe, udziału w misjach wojskowych, czy to w Iraku, czy w Afganistanie, czy w misjach ONZ-owskich w różnych innych miejscach świata, co ma swoją już długą tradycję, miało sens. I korzystam z tej okazji, aby tym wszystkim, którzy w tych misjach uczestniczyli, ich rodzinom, a szczególnie tym bliskim i najbliższym poległych w misjach, które mają tą swoją tragiczną również twarz, tragiczny wymiar ofiar, które ponosimy, złożyć mój hołd, złożyć mój szacunek i zapowiedzieć w imieniu tych, którzy dzisiaj polską lewicą kierują, o was, o polskich weteranach współczesnej walki o pokój, współczesnej walki z terroryzmem nie zapomnimy. Jesteście dla nas nie tylko pamięcią, jesteście dla nas również zobowiązaniem. Zobowiązaniem dla nas jako ludzi lewicy i dla każdego rządu, niezależnie od barwy, jaki będzie w Polsce przy władzy. I kolejne wielkie wyzwanie, przed którym stanęła lewica, to ogromny projekt cywilizacyjny, jakim było wejście Polski do Unii Europejskiej. Powrót Polski do rodziny krajów Europy, tych, które cieszyły się bezpieczeństwem, zasobnością, otwartymi granicami, wymianą ludzi, wymianą myśli, które nie dręczyły obciążenia znane wszystkim krajom, wszystkim społeczeństwom Europy Wschodniej. Proszę Państwa, w roku 1991 rozpoczęliśmy naszą batalię wejście do Unii Europejskiej.
Od roku 1991 do wejścia Polski w roku 2004 przypada okres działalności wielu rządów lewicowych, 10 lat blisko mojej prezydentury. Zakończyliśmy ten proces niezwykle udanymi, twardymi, bardzo trudnymi negocjacjami, które prowadził rząd Rzeczpospolitej pod kierunkiem Leszka Millera. Nie czas dzisiaj wspominać te godziny, dni i tygodnie, kiedy batalia toczyła się na różnych płaszczyznach, kiedy mogłem z panem premierem Millerem w różnych sytuacjach wzajemnie się wspomagać i nieprawdą jest, co mówią nam złośliwi, że to dziwne, że dwóch nas wystąpiło na uroczystościach przystąpienia Polski do Unii w Dublinie, gdzie wręczano nam flagę. My, otrzymując tą flagę i przyjmując ją wtedy, też wzajemnie wspomagaliśmy się. We dwóch nam było raźniej. Ale temu rządowi należy się historyczna pamięć, należy się nasz dzisiejszy szacunek i należy się przypominanie również w waszych dokumentach, dokumentach Sojuszu Lewicy Demokratycznej, jak bardzo było to ważne. Dlatego, że nie tylko zakończyliśmy te techniczne, polityczne negocjacje z sukcesem, ale dlatego, że udało nam się w referendum europejskim przekonać blisko 80% Polaków, że to ma sens, że to jest droga we właściwym kierunku, że to jest wielka szansa, że to jest ta właśnie perspektywa jutra, o którą nam chodzi. I nie ma dzisiaj już wielu oponentów na szczęście. I te głosy bardzo krytyczne i bardzo nieprawdziwe, jakie były wypowiadane wobec nas, nie mają znaczenia. Natomiast my mamy prawo do satysfakcji jako ci, którzy zapewnili Polsce obecność w Unii, a więc w miejscu, które dzisiaj z punktu widzenia przyszłości świata jest jednym z najważniejszych. I to zapewnili to miejsce w Unii Europejskiej na korzystnych warunkach, nie jako klienta, nie jako oczekującego pomocy, ale jako istotnego partnera wszystkich procesów, które wewnątrz Unii Europejskiej mają miejsce.